Dla wielu ludzi flagi są nudne jak flaki z olejem. Przez ostatnie lata prowadzenia Planety Faktów nauczyłem się, że żaden temat nie jest nudny, po prostu mało o nim wiemy. Im więcej czytamy na dany temat, tym ciekawszy się on wydaje. Nie inaczej jest z flagami. Zainspirowany Sheldonem Cooperem i jego programem Sheldon Cooper prezentuje flagi na wesoło, <laughs> zapraszam Was na listę 10 najciekawszych flag świata i ciekawostki o nich. Numer 10. Czy wiedzieliście, że obecna 50-gwiazdkowa flaga USA została wykonana w ramach pracy domowej? W 1958 roku wykonał ją 17-letni Robert Heft, który początkowo dostał za nią czwórkę, gdyż gwiazdek było więcej niż stanów. Tłumaczenie, że wkrótce się to zmieni, na nic się zdało. Nauczyciel miał wtedy rzec, że jeśli uczniowi się nie podoba, to niech zgłosi flagę w Waszyngtonie. Tak też zrobił. 2 lata później, po przyłączeniu Alaski i Hawajów do USA, chłopak rzeczywiście dostał telefon z Waszyngtonu z zaproszeniem na zaprzysiężenie nowej, zgłoszonej przez niego flagi. A nauczyciel z bólem serca musiał przyznać się do błędu i podwyższyć ocenę chłopakowi. Numer 9. Zapewne większość z Was powie, że wie, jak wygląda flaga Wielkiej Brytanii. Czyż właśnie tak? Wielka Brytania to w rzeczywistości tylko wyspa, w skład której wchodzą takie kraje jak Anglia oraz Szkocja, których to flagi po połączeniu dają dopiero jedną wspólną flagę Wielkiej Brytanii. Po dodaniu do niej jeszcze flagi Irlandii Północnej, która leży na osobnej wyspie, otrzymacie to, co pokazałem wam na początku, czyli flagę Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej, w angielskim skrócie UK. Numer 8. Biała flaga powszechnie kojarzy się z tchórzostwem i kapitulacją. Żartobliwie powiązuje się ją z Francją, która nieraz w swojej historii wykazała się swoją defensywną postawą. Niektórzy żartują nawet, że biała flaga powinna być oficjalną flagą Francji. I wiecie co? Coś w tym jest, gdyż w latach 1814-1830 francuska flaga rzeczywiście była cała biała. Biel była wtedy kolorem dynastii Bourbonów i stanowiła ogólnie przyjęty symbol nienaruszalności monarchii. Numer 7. Każdy z nas przeżywa w swoim życiu małe zaskoczenie, kiedy dowiaduje się, że flaga Monako to taka odwrócona flaga Polski. Zdecydowanie więcej problemu mają jednak Indonezyjczycy, których flaga jest wręcz identyczna z flagą Monako. Do tego stopnia, że w 1945 roku po odzyskaniu przez Indonezję niepodległości, rząd Monako złożył oficjalną skargę co do ich flagi, która jednak została zignorowana, gdyż okazało się, że flaga Indonezji jest dużo starsza i to ona ma prawo do tego wzoru. Numer 6. Nepal to jedyny kraj na świecie bez prostokątnej flagi. Jego flaga składa się z dwóch połączonych ze sobą trójkątów, które reprezentują himalajskie szczyty oraz dwie panujące tam religie hinduizm oraz buddyzm. Numer 5. Flaga Kataru jest bardzo podobna do flagi Bahrajnu i podobnie jak ona, niegdyś sama była biało-czerwona. Niestety, jako że barwnik używany do jej produkcji nieustannie płowiał na słońcu, przechodząc w bordowy, zmęczeni tym urzędnicy, m.in. ciągłą wymianą flagi na nową, zdecydowali, że od teraz to bordo będzie oficjalnym kolorem Kataru. Numer 4. Najmłodszą flagą na świecie, bo wprowadzoną w 1996 roku, mogą pochwalić się Seszele. Jednak o mały włos nie oddałyby tego tytułu Nowej Zelandii, w której to w 2015 roku przeprowadzano referendum dotyczące zmiany flagi. Srebrny liść paproci miał zastąpić dotychczasowy wzór, lecz mimo olbrzymiego, wręcz mylącego podobieństwa do flagi Australii, mieszkańcy w aż 67% opowiedzieli się za dotychczasową flagą. Numer 3. Myśleliście, że charakterystyczne białe wzorki na fladze Iranu to tylko dekoracja? W rzeczywistości to powtórzone 22 razy słowa Allah Akbar wpisane w flagę na pamiątkę rewolucji islamskiej, która zaszła w tym kraju w 1979 roku. Myślicie, że podobny zabieg sprawdziłby się w przypadku polskiej flagi? Numer 2. Czerwony, biały i niebieski to najpopularniejsze kolory flag występujące na niemal każdej z nich. Jednym jedynym wyjątkiem jest Jamajka, która w 1962 roku uwolniła się od tego schematu i aby uczcić swoją niepodległość i niezależność od brytyjskiej władzy, przyjęła barwy zielony, czarny oraz żółty. Numer 1. Flaga Belize, południowego sąsiada Meksyku, to jedyna flaga państwowa na świecie, która przedstawia wizerunek ludzi. Ci dwaj, na pierwszy rzut oka wyglądający jak kibole panowie, jeden z siekierą, drugi z wiosłem w kształcie kija baseballowego, to w rzeczywistości tylko niegroźni flisacy zajmujący się spławianiem drewna w dół rzeki. Okej, tym spławionym, jak młodszy brat, kiedy przyprowadzacie do domu koleżankę akcentem, kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie odcinki na Planecie Faktów. Zapraszam Was jeszcze na inne kanały na YouTube, Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami, na którym właśnie pojawiła się nowa animacja. Zapraszam, ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!